Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciej Tomasikiewicz i mam niebywałą przyjemność zaprezentować Państwu nowości produktowe, które dostępne są od dzisiaj, między innymi w salonie Enano w Bydgoszczy. Nowości firmy T C, czyli firmy, którą mam przyjemność reprezentować. Pierwszą z nowości, którą wprowadziliśmy niedawno do naszej oferty i która, mam nadzieję, będzie mieć coraz więcej sympatyków na rynku polskim, jest to stelaż. I ten stelaż jest o tyle fascynujący oraz ciekawy, że ma tylko i wyłącznie trzysta dwadzieścia milimetrów szerokości, tak jak Państwo widzicie. I te trzysta dwadzieścia milimetrów szerokości pozwala nam tak naprawdę zamontować na tym każdą miskę dostępną na rynku polskim oraz na rynku światowym. Jest to wystarczające, żeby tak naprawdę spełniało funkcję stelaża, przynosiło te same obciążenia, ale dzięki temu zabiera nam mniej miejsca. Bardzo ciekawe w tym stelażu jest to, że w przypadku, kiedy będziemy chcieli na przykład w narożniku zamontować ten stelaż, zabierze on nam tylko i wyłącznie dwadzieścia trzy centymetry głębokości, co jest, myślę, że niebywałą zaletą tego stelaża. Oprócz tego dla wykonawców jest lekki, przyjemny, mniej miejsca zajmuje w busie, mniej przestrzeni, no i ma dosyć niski ślad węglowy, jeżeli chodzi o jego produkcję. Szanowni Państwo, myślę, co jest też niebywałą zaletą tego stelaża, to fakt, że możemy go połączyć z naszą miską myjącą T C jeden, którą posiadamy w swojej ofercie i która to miska myjąca T C jeden nie potrzebuje prądu do swojego funkcjonowania, żeby z niej korzystać. Oprócz tego bardzo dużą zaletą tego stelaża i coś, co wyróżnia firmę T C na tle naszej szanownej konkurencji, jest fakt, że tak naprawdę do tego stelaża pasuje każdy z naszych przycisków. Na dzień dzisiejszy posiadamy około dwieście pięćdziesiąt kombinacji przycisków w naszej ofercie. Znajdziecie je Państwo wszystkie na naszej stronie w w w kropka t c kropka p l. I tak naprawdę, czy wybierzecie Państwo przycisk budżetowy, plastikowy, czy wybierzecie Państwo przycisk szklany, czy może czy pójdziecie Państwo w dosyć droższe rozwiązania, jakimi są rozwiązania, na przykład kolor złoty, również będzie to pasować z tym stelażem, który jest dostępny w salonie Enano od ręki. Szanowni Państwo, przechodząc troszeczkę dalej do naszych nowości przyciskowych, chciałbym Państwu zaprezentować kilka ciekawych rozwiązań, między innymi pierwszy w świecie przycisk już zapordzewiały. Oczywiście pordzewieliśmy, ten proces rdzewienia, który wykonaliśmy na tym przycisku, jest zatrzymany i ten przycisk już dalej nie rdzewieje. Natomiast myślę, że jest to bardzo ciekawa propozycja, przede wszystkim do przestrzeni industrialnych. Kolejną nowością, z którą jesteśmy bardzo, bardzo dumni, są to przyciski w szkle, całkowicie szklane przyciski. Bardzo, bardzo Cienkie przyciski, które możemy również zlicować ze ścianą. Przyciski w szkle satynowym, czyli przyciski, gdzie tak naprawdę nie widzimy palców, nie musimy co chwilę ich czyścić. Oraz do tych przycisków możemy tak naprawdę skomponować odpływy liniowe w tym samym kolorze, żeby wszystko było tak naprawdę tak samo białe albo tak samo czarne, ponieważ odpływy liniowe są w dwóch kolorach, w satynie białej oraz w satynie czarnej. Szanowni Państwo, więc tak, te przyciski również oczywiście posiadamy w swojej ofercie. Z bardzo ciekawych propozycji również posiadamy przycisk lekki beton, gdzie możemy go skomponować z klawiszami z niepalcującej się struktury szczotkowanej i też nie musimy co chwilę czyścić jakby tych przycisków. Przycisk, który jest oczywiście dosyć, dosyć płytki, natomiast możemy go zlizować ze ścianą, jeżeli taka Państwa fantazja jest, oraz z tworzywa sztucznego przyciski w różnych rodzaju kolorach, tak żeby skomponować Państwa łazienkę z kolorowymi bateriami. E, bateriami. Z naszych takich bardzo ciekawych nowości posiadamy przyciski o strukturze diamentowej, klawiszy i kilka ciekawych kolorów również możecie Państwo tutaj zobaczyć w salonie łazienkowym Enano, bądź o strukturze liniowej. Tak? Widzicie Państwo strukturę liniową, która przechodzi przez cały przycisk. Jest to bardzo fajny przycisk, bardzo solidny, nazywa się też U T C Solid. Przycisk, który generalnie myślę, że będzie bardzo dobrze się komponować również z armaturą bateryjną dostępną w salonie Enano. Kolejnymi, że tak powiem, ciekawymi, bardzo ciekawymi propozycjami jest na przykład albo kamień, kamień łupkowy, tak, który posia- posiadamy tutaj, bądź marmur, który trzymam, ewentualnie drewno posiadamy w naszej ofercie. I tak kończąc już, drodzy Państwo, ponieważ troszeczkę się rozgadaliśmy, ale tych nowości w tym roku naprawdę mamy multum i jest z czego wybierać i myślę, że każdy do swojej łazienki coś znajdzie, a nawet jeżeli dana, dany przycisk się Państwu znudzi, to każdy nowy przycisk, który do naszej oferty wpłynie, możecie Państwo sobie z naszym stelażem, który nawet ma kilka czy kilkanaście lat, połączyć, ponieważ u nas wszystko jest kompatybilne ze sobą. Szanowni Państwo, co chciałem jeszcze pokazać na końcu. Przycisk bardzo ciekawy, mam nadzieję, że cała konstrukcja gdzieś tam mi nie spadnie, czyli przycisk z płyty meblowej Phoenix N T M, który tak naprawdę nie odbija światła, nie palcuje się, jest łatwy w utrzymaniu czystości. Jak widzicie, widzicie Państwo, dosyć cienki, można go zlicować ze ścianą i przede wszystkim nie rysuje się, bo z tego materiału są robione między innymi blaty meblowe. I to tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do widzenia.